Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i we wtorek wieczorem Take-Two, czyli spółka matka Rockstar Games, odkryła kolejne karty o G T A sześć. Podczas spotkania z inwestorami potwierdzono po raz kolejny, że G T A sześć ma mieć premierę w listopadzie tego roku, ale to nie jest wszystko. Prezes spółki Take-Two, czyli Strauss Zelnick, informuje o oficjalnym starcie marketingu już w te lato, ale także zapowiada zdumiewającą kampanię reklamową i właśnie w tym odcinku sprawdzimy, co dokładnie oznacza ta letnia ofensywa dla nas, dla graczy. A na wstępie tego odcinka zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, żeby ten materiał dotarł także gdzieś do nowych widzów i żeby ten kanał rozwijał się razem z waszą aktywnością, a my już tutaj przejdźmy do konkretów. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Sprawdź koniecznie HOLY, to zdrowsza alternatywa dla energetyków, zero tauryny, naturalne aromaty, mało kalorii i nowa formuła New Caf. Do tego ice tea, napoje nawadniające, więc nie tylko kofeinowe doładowanie, ale też coś na luzie albo na regenerację. Duży wybór smaków, a pełny skład znajdziesz na stronie. Kod VINI daje ci dziesięć procent zniżki, a link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Raport finansowy za trzeci kwartał nie pozostawia złudzeń i I G N, analizując go, stawia sprawę jasno. Data premiery Grand Theft Auto sześć wyznaczona na dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zbliża się wielkimi krokami i podczas spotkania padło kluczowe oświadczenie skierowane do inwestorów i myślę, że w tym odcinku zacytuję wam to zdanie w całości, bo jest to oficjalny komunikat Take-Two ustawiający strategię na najbliższe miesiące oraz lata. Nasza realizacja planów w roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestego szóstego była nadzwyczajna i z wielką pewnością patrzymy na rok fiskalny dwa tysiące dwudziesty siódmy prowadzony przez premierę G T A sześć zaplanowaną na dziewiętnastego listopada, przy czym marketing startowy Rockstara rozpocznie się już tego lata. No i myślę, że najpierw warto wyjaśnić pojęcie rok fiskalny dwa tysiące dwudziesty siódmy, ponieważ w kalendarzu finansowym Take-Two ten rok zaczyna się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego i kończy w marcu dwa tysiące dwudziestego siódmego i firma prognozuje w tym okresie przychody na poziomie prawie siedmiu miliardów dolarów, czyli kilka razy więcej niż obecnie, więc jest to matematyczny dowód na premierę G T A sześć w tym okresie. Osiągnięcie tak dużych wyników bez premiery G T A sześć, zwłaszcza w tym kluczowym okresie świątecznym, czyli listopad, grudzień, jest tutaj z perspektywy matematycznej totalnie niemożliwe. I gdyby gra miała spaść na wiosnę dwa tysiące dwudziestego siódmego albo nawet na jakiś późniejszy okres, no to prognozy musiałyby zostać drastycznie obniżone. No i mamy tutaj także czarno na białym informację o starcie marketingu w lato i w praktyce kampania startowa, czyli launch marketing, jak to określono, to jest coś znacznie większego niż pojedynczy trailer albo jakieś pojedyncze screeny, czyli coś, z czym mieliśmy do czynienia do tej pory. Więc od lata należy spodziewać się zmasowanego ataku, dużej ofensywy, czyli między innymi trailerów, jakiejś serii zwiastunów skupionych na fabule, świecie i też postaciach w grze, Kolejne screenshoty, czyli oficjalne zrzuty ekranu z gry wysokiej rozdzielczości. Kolejna sprawa, no to myślę, że tutaj także zaangażują się media, czyli jakieś ekskluzywne artykuły w największych magazynach z pierwszymi wrażeniami, być może też jakieś recenzje. No i też najważniejsze, czyli to, na co dużo osób czeka, czyli jakiś gameplay z rozgrywki, czyli taki materiał pokazujący czystą mechanikę, strzelanie i inne interakcje w grze, podobne do tych słynnych filmów z lektorem przy promocji Red Dead Redemption dwa albo jeszcze starych filmów przy promocji Grand Theft Auto pięć kilkanaście lat temu. Do tego dziennikarze I G N obecnie na spotkaniu też trochę przycisnęli do muru prezesa Take-Two, czyli Straussa Zelnicka pytaniem. Warto przypomnieć, że pytaliśmy pana o to samo w kontekście pierwotnie ogłoszonej jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czy tym razem sytuacja wygląda inaczej? No i tutaj prezes Take-Two, czyli Strauss Zelnick, odpowiedział: oczywiście za każdym razem, gdy zbliża się do kluczowych etapów marketingowych, automatycznie znajduje się w miejscu, w którym poziom pewności jest najwyższy z możliwych. Więc jak sami widzimy po tej wypowiedzi, jest to pewny sygnał dla rynku, że wcześniej mieliśmy do czynienia z celami, a teraz widać, że mają gotowy produkt, a nawet harmonogram, więc to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra informacja. Idąc dalej, przejdźmy teraz do Kotaku, bo również byli bardzo aktywni na spotkaniu inwestorów i które cytuję słowa prezesa o tym, jak zamierzają to zrobić, czyli ten cały marketing. I podczas rozmowy o strategii padło pytanie o konieczność reklamowania tak wielkiej gry i Zelnick odpowiedział sformułowaniem, które właśnie cytuję Kotaku i które idealnie oddaje nastroje firmie, czyli w Take-Two. Zelnick powiedział, że nie zamierzamy siedzieć z założonymi rękami, jesteśmy w biznesie jedzenia czerwonego mięsa na śniadanie i myślę, że w nadchodzących miesiącach będziemy jeść tego mięsa o wiele więcej. No jest to pewnego rodzaju metafora ogromnej aktywności i agresji biznesowej i Take-Two daje sygnał, że nie zamierza czekać na sukces, nie zamierzają spocząć na laurach i chcą zdominować każdą stronę w internecie, każdy billboard i każdy blok reklamowy, więc to też jest dobra informacja. I determinacja firmy wynika ze struktury przychodów. Take-Two zarobiło w ostatnim kwartale jeden przecinek siedemdziesiąt sześć miliarda dolarów, czyli dużo ponad prognozę, która była na poprzednim spotkaniu inwestorów. Jednak niemal połowa tych zysków pochodzi z sektora mobilnego, czyli Zyngi. I firma zarabia obecnie głównie na grach mobilnych, jednak prestiż i wartość akcji dużych inwestorów zależy od tych największych gier na konsolę i aby osiągnąć obiecany przełom w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym potrzebują tutaj gigantycznego sukcesu G T A sześć, który przyćmie wyniki gier mobilnych. I Zelnick przyznał nawet, że to dla mnie wielkie odstępstwo od normy, że w ogóle wspominam o marketingu. Dodał także, że myślę, że będziecie całkiem zdumieni kreatywnością, jaką zespół marketingowy Rockstara zaprezentuje konsumentom. Więc jak sami widzicie, jest to dosyć intrygujące i bardzo możliwe, że zobaczymy bardzo oryginalną kampanię, odmienną od tych, które prezentuje konkurencja, a także odmienną od tych, które prezentował Rockstar do tej pory, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. I analizując te wypowiedzi, dochodzimy do wniosku dotyczącego preorderów, na które czeka dużo graczy i fakty są tutaj następujące. Po pierwsze, marketing startuje w lato, o czym już mówimy w tym odcinku, jest to oficjalne info z raportu Take-Two. Po drugie, kampania jest określana jako startowa i zdumiewająca.
I po trzecie, prezes mówi o maksymalizacji zysków. Do tego w branży gier nie rozpoczyna się głównej kampanii bez możliwości zakupu produktu, więc wiele wskazuje na to, że w momencie, gdy zobaczymy pierwszy letni trailer lub jakiś gameplay, no to w sklepach cyfrowych pojawi się przycisk z napisem kup teraz i spodziewam się tutaj także ujawnienia edycji kolekcjonerskich, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc jeśli planujecie zakup fizycznej edycji z gadżetami, to lato będzie momentem decydującym. Kolejny temat, który także został poruszony na spotkaniu i który postanowiłem umieścić w tym odcinku, bo jest w sumie dosyć ciekawy, to jest to, że na spotkaniu poruszono kluczowy temat technologii, a konkretnie sztucznej inteligencji i wygląda na to, że Rockstar Games poszedł tutaj trochę pod prąd, ponieważ tutaj z wypowiedzi Straussa Zelnicka wynika, że generatywna sztuczna inteligencja nie ma żadnego udziału w tym, co buduje Rockstar i Zelnick potwierdził, że ich światy są robione ręcznie, powiedział wprost, że są budowane od podstaw budynek po budynku, ulica po ulicy i Rockstar stawia na duszę gry i oznacza to, że każde graffiti, każdy nawet układ śmieci w alejce, każde wnętrze sklepu zostało zaprojektowane przez artystę, a nie algorytm, więc Rockstar tutaj stawia na unikalność i to też trochę tłumaczy długi czas produkcji, bo jakość robiona ręcznie wymaga trochę czasu, ale daje efekt niemożliwy do podrobienia przez boty. Na koniec pochwalono się wynikami obecnego G T A pięć i według danych ze spotkania gra sprzedała się w nakładzie ponad dwustu dwudziestu pięciu milionów egzemplarzy, ale w dużej mierze też na spotkaniu wspomniano o usłudze G T A Plus, ponieważ liczba subskrybentów niemal podwoiła się rok do roku i Zelnick wskazuje tutaj, że to zasługa świetnie przyjętej aktualizacji Safe House in the Hills, czyli tego ostatniego D L C grudniowego.
Full game sales of Grand Theft Auto five remain strong, with the title now having sold in over two hundred twenty-five million units since its launch in twenty thirteen. G T A Plus continues to thrive, with membership levels nearly doubling over the same period last year, and we're excited about its potential to add even more value to the player experience in the future.
I widać wyraźnie, że Rockstar tutaj testuje chyba jakieś rozwiązania dotyczące mikropłatności, które mogą trafić do G T A sześć. I ważna informacja dotyczy także przyszłości trybu sieciowego, czyli G T A Online. I Take-Two potwierdziło, że wsparcie dla G T A pięć Online będzie kontynuowane po premierze szóstki, ale postawiono jeden bardzo ważny warunek. I tutaj myślę, że najlepiej zacytować dokładne słowa ze spotkania, bo powiedziano, że tylko tak długo, jak gracze będą nadal angażować się w grę po premierze G T A sześć,
Great, thanks. And given your comments on how the impending G T A six is a positive for G T A Online in its current form, what, what is your view on what G T A Online is gonna continue to be the current iteration once G T A six does come out?
Uh, look, Rockstar Games is, is the locus of information about, you know, where the titles go, content and marketing. And generally, you know, we, we have a pretty light touch when we talk about the label's, uh, creative activities. At the same time, I have every reason to believe we'll continue to support G T A Online. There's a great community that loves it, that stays engaged. And again, in this quarter, Rockstar has shown that when you deliver great additional content, despite how long G T A Online has been in market, People show up.
Więc wygląda na to, że nie będziemy mieć jakiejś takiej ostatniej hucznej aktualizacji, o czym się mówiło między innymi właśnie przy D L C Safe House in the Hills. Teraz mówi się w kontekście lata, że takie D L C finałowe może się w G T A Online pojawić. Wygląda na to, że po prostu Rockstar naturalnie wygasi wsparcie dla Los Santos wraz z naszymi stopniowymi przenosinami do Vice City. Więc podsumowując ostatnie spotkanie inwestorów, po pierwsze, data dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego wydaje się już pewna i zabetonowana i wynika też z twardej matematyki finansowej. Po drugie, marketing. Take-Two oficjalnie potwierdza start kampanii w lato, będą to trailery, gameplaye i screeny. Po trzecie, strategia, Zelnick zapowiada ogromną aktywność i kreatywność, co najprawdopodobniej oznacza też start preorderów w wakacje. Po czwarte to jakość, gra jest robiona w stu procentach ręcznie, bez żadnego wsparcia sztucznej inteligencji. I po piąte, wsparcie D L C dla G T A Online będzie kontynuowane, a G T A pięć wraz z trybem sieciowym będzie stopniowo z biegiem czasu wygaszane. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Dzięki, że dotrwaliście do końca tej analizy, a jeśli doceniacie konkretne informacje i nie chcecie przegapić kolejny, to zostawcie koniecznie suba na tym kanale, a my widzimy się wkrótce, także do zobaczenia wszystkim, trzymajcie się, cześć!